Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do listu do Hebrajczyków, to dobrze nam znanego, mam nadzieję, jedenastego rozdziału, gdzie jest mowa o wierze. I pierwszy werset tego rozdziału mówi tak. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Wszak jej zawdzięczają przodkowie chlubne świadectwo. Przez wiarę poznajemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga, tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk. Przez wiarę złożył Abel Bogu wartościową ofiarę niż Kain, dzięki czemu otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, gdyż Bóg przyznał się do jego darów i przez nią jeszcze po śmierci przemawia. Przez wiarę zabrany został Henoch, aby nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, gdy zabrał go Bóg. Zanim jednak został zabrany, otrzymał świadectwo, że podobał się Bogu. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Kochani, ten fragment Bożego Słowa pokazuje nam, jak ważna jest wiara w naszym życiu. I dzisiaj chciałbym krótko zadać każdemu z nas pytanie. Czy moja wiara ma naturę Boga? To znaczy, czy jest zbudowana na Bogu, na Jego Słowie, na fundamencie, którym jest społeczność z Bogiem poprzez Jego Słowo, w Jezusie Chrystusie poprzez Ducha Świętego. Bo bez Słowa, które daje nam Bóg, nie możemy budować swojej wiary i nie mamy zdrowego fundamentu. Dlatego też chciałbym, abyśmy każdego dnia budowali swoją wiarę na Słowie Bożym, aby nasza wiara miała naturę Boga i Jego słowa przemawiały do naszego serca. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.